Siema widzowie. Dzisiaj taki luźniejszy odcineczek. Dobra, włączę sobie już to. Wróciłem po przerwie do Fortnite'a, bo miałem przerwę, grałem sobie. Oj, problemy. Grałem sobie w CSK w trakcie tego. Tak, o jest. No właśnie widać skutki tej przerwy. Ale tak czy siak, no wracam do Fortnite'a. Wracamy do Fortnite'a, widzowie. Nie wiem, jak często będą odcinki, bo wrzucam tylko z tych udanych turniejów, że tak powiem. O jest. No i tyle. Tyle powiem. Po prostu powracam dzisiaj, taki luźniejszy odcinek, krótki. No i w sumie tyle. Muszę trochę pogrindować, bo trochę za bardzo się przyzwyczaiłem do CS-a, bo grałem na tej przerwie właśnie w CSK i to bardzo dużo. Także no. Teraz to jest mój... Nagrywam to w mój pierwszy dzień od powrotu, także mogę trochę drewnianie grać. No ale trudno. A propos CS-a, jakbyście chcieli też jakieś odcineczki z CS-a właśnie, to możecie pisać w komentarzach, czy chcecie taki content, czy nie. Ja chętnie ponagrywam. Także no. Ja wolę. No w sumie to tyle. Chciałbym powiedzieć wam. Jak chcecie mieć content z CS-a, to piszcie. A co do Fortnite'a, to co ja mam powiedzieć? No będą odcinki, ale to wiadomo, że nie tak często, bo będę nagrywał w sumie tylko z turniej, albo jak wbiję czempiona na przykład. Także no, tyle chciałem powiedzieć. Odcinki będą się pojawiać trochę rzadko, ale będą i dobra, ostatni raz sobie ich wyeliminuję. O jest. No, także co, widzowie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Piszcie, jak chcecie content z CS-a. Cześć.